Witam. Na tym filmiku pokażę Ci, jak uruchomić lifeboxa oraz jak wygląda pierwsze logowanie do systemu. Zacznijmy od początku, czyli jak uruchomić Lifebox. Po pierwsze, wchodzisz na stronę lifebox24.pl, klikasz w przycisk Uruchom. Tutaj wpisujesz swój adres mail, na który dostaniesz swój pięciocyfrowy identyfikator oraz PIN. Możesz również wpisać jakąś dodatkową informację, na przykład jeśli potrzebujesz dwóch lifeboxów, na przykład dla osoby, która przebywa w zakładzie karnym. No i jak widzisz, poza adresem mailowym administrator nie zbiera żadnych informacji o tobie, także można powiedzieć, że system jest anonimowy. Przejdźmy dalej. Załóżmy, że już otrzymałeś mail z identyfikatorem i PIN-em. Pokażę Ci, jak za pierwszym razem zalogować się do panelu systemu. Kliknij w przycisk Zaloguj. System przenosi nas na stronę logowania. W miejsce identyfikator Lifebox wpisujemy pięciocyfrowy identyfikator, który otrzymaliśmy w mailu. Ja dostałam 36 837 i wpisuję PIN, który otrzymałam również w mailu i klikamy Zaloguj. Przy pierwszym logowaniu system poprosi Cię o ustanowienie nowego hasła. Zapamiętaj to hasło, to bardzo ważne. Od tej pory to hasło będzie służyło Ci i do logowania do systemu, a także do konfiguracji, na przykład jeżeli będziesz chciał połączyć z systemem swój telefon komórkowy. Oczywiście w obu oknach hasło musi być takie samo. No i zapisujemy. Możemy oczywiście poprosić o zapamiętanie. System poprosi o ponowne zalogowanie się i tutaj znowu wpisujesz swój identyfikator, który otrzymałeś w mailu i nowo ustanowione przez siebie hasło. No i klikamy Zaloguj. Po zalogowaniu wyświetli się strona powitalna systemu. Jeśli ją widzisz, to znaczy, że system wpuścił Cię do środka i logowanie pobiegło pomyślnie, masz uruchomiony, aktywowany Lifebox. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym filmiku.